No i witajcie w części czwartej. Dzisiaj taka szybka akcja. Założymy sobie tylko tą folię odgradzającą, bo wczoraj przyszła. I co, uzupełniamy sobie te ściany. I co? Przypomniałem sobie, że miałem takie płyty amelinowe. Także niestety tylko 3. I damy je sobie po prostu tylko tam, gdzie klienci sobie wchodzą, tak żeby było na pierwszy strzał, żeby tam było w miarę ta podłoga ogarnięta. A resztę no trudno, no musi takie na razie zostać, dlatego, bo nie mam pomysłu, co tutaj zrobić lepszego. Szalony farmer dał dobry pomysł, żeby słomą wyścielić i powiem wam, że całkiem mi się to spodobał ten pomysł jego. No ale niestety żona skrytykowała, także nie przeszło farmer. Także co, zabieramy się za robotę, bo nie mam za dużo czasu. Już chcę to dzisiaj zakończyć i co, jutro sobie jeszcze wsiejemy tutaj trawę i będzie sprawa ogarnięta. Także co, działamy. Nie wiem co najpierw, chyba sobie tą podłogę wrzucę tutaj. No i powiem wam, że całkiem to przyzwoicie wygląda. Nawet ich za bardzo nie trzeba przykręcać, chociaż przykręcimy je, bo tutaj na przykład zostaje trochę. Także skręci się i będzie elegancko. Tutaj niestety już brakuje. Te dwie są w miarę czyste, tą jedną trzeba będzie umyć. Ale tu już sobie żona ogarnie. Dobra. Działamy dalej.
Hejka! Dzisiaj wam pokażę, jakie piękne mam kwiaty babcia. Babcia ma taki ładny kwiat. A pokazać wam, jakie ma magiczne w ogrodzie. Patrzcie. Tutaj, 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 tutaj. Patrzcie na te i patrzcie oczywiście na te cuda. A patrzcie, jaki ten jest wielgachny.
Patrzcie, patrzcie, jak babcia tu bardzo ładnie, prawda? Jeszcze jej kilka wychodzi. Ale wiecie, że będę miała króliczka od pasterka, to nasz sąsiad, który mieszka o gdzieś tam. Mama, nagrywam cię! No. To idziemy. Przychodźcie do naszego sklepu. Przychodźcie do nas. Przychodźcie do naszego sklepu. Tata, co ty? Nie zbiła! Przychodźcie tutaj. No. Widzicie? Przeczytajcie się. I tu też.
No i dobra, skończone. Tak to wygląda. Dzwoneczek działa. Wczoraj sobie podłączyłem. Ta folia założona. Nawet powiem wam, że całkiem, całkiem jest taka przejrzysta. Na razie tam wiecie, jeszcze asortymentu nie mamy, ale jak się zaczną pomidory, to po prostu na tym regale sobie wystawimy pomidory, ogórki i już będzie, jak gdyby to powiedzieć, mniejszy kontakt z tym. No i co, na razie tylko majeranek, lubczyk i bazylia jest w ofercie. No i sałata, ale sałatę po prostu na bieżąco tniemy, żeby była w miarę świeża. Tu jest niedaleko w tunelu, także można sobie skoczyć. Poza tym wiecie, jeszcze na razie tam nie ma jakiegoś ruchu wielkiego. Tam może kilka osób na dzień przyjedzie. I to wszystko. No i co, w przyszłym tygodniu się zaczynają ogórki. Także już się asortyment powiększy. No i co? Chyba tyle. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Ta folia jest taka. Ona jest chyba PVC, tak się tam nazywała. I grubość 0,5. Całkiem wystarczająco. Powiem ci, że taka fajna jest. W sam raz. Dałem ją sobie po prostu na tych klipsach do spinania folii. Nawet, że się fajnie trzyma. Dzisiaj tak trochę piździ, także jak jej jeszcze nie urwało, także nie powinno. No i u góry jest na trytytkach przyłapana. Na razie wytrzymuję. Tutaj sobie tylko przeciąłem, bo okazało się, że była nawinięta na rolkę. Myślałem, że jest w tubie po prostu w środku. No i tak zacząłem ciąć. A tu się okazało, że jest na wierzchu.
I tak to wygląda. No i co tam jeszcze? A, no i co? Ta podłoga się całkiem fajnie prezentuje. To jeszcze trzeba umyć. Ale ta jest całkiem taka chyba powinno być. Tutaj co? Z tej jednej ściany jednak nie było. Musiałem sobie dać tą jedną stąd. Także tak to wygląda. Trzeba to jeszcze po prostu pospinać, tylko nie mam tych gumek. A tutaj nie chcę spinać tymi trytytkami. Bo jak się zrobi cieplej, to się po prostu to podwinie do góry, żeby tutaj był taki fajny przewiew, żeby się to nie ugotowało wszystko. I tak to wygląda. Tutaj kasa, kasiura. I co tam jeszcze? No tyle. Tyle chyba. Jutro sobie może wsiejemy trawę i już powinno być w porządku. Także co? Tyle na razie. Jeszcze mam nadzieję, jutro nagram, jak tą trawę wsieję. I będzie koniec części piątej. Na razie, hej. No i dobra, przyszła ta chwila, że zabieram się za trawnik. I co, trzeba to jeszcze raz zgrabić. Tutaj jak widzieliście, przewiozłem sobie przyczepkę ziemi, żeby tą dziurę tutaj w dziurę uzupełnić. Tam widzę, też się dołek zrobił koło drogi, także sobie to uzupełnimy, wyrównamy, przegrabimy, wsiejemy trawę, jeszcze raz przegrabimy i zawalcujemy, jakoś podlejemy. Miałem tutaj to nawadnianie robić, ale zrezygnowałem. Gdzieś mi zostało mi dużo dysz, ale znalazłem tylko taką 3000, czyli ona jest dosyć duża. Kąt by się zgadzał, bo 210 do 270. Niemniej jednak ona daleko rzuca. I tak, gdybym to chciał ustawić, żeby powiedzmy tam dosięgła, to bym miał tutaj do połowy drogi zlane. Dlatego na razie nie będę tego podłączał, tego nawadniania.
Jak może kiedyś ten namiot sobie zlikwidujemy, to sobie tam wrzucimy jeden na rogu zraszacz, który będzie obsługiwał po prostu tutaj to całe pole i tutaj drugi jakiś mały, żeby tutaj tylko zlewał i wtedy dopiero się mu to zrobi tak, jak być powinno. A na razie rezygnuję tutaj z rozkładania tego prymitywnego systemu, bo to i tak nie zda egzaminu. Także co? Grabię w rękę, grabimy i działamy. No i dobra, trawa posiana ekspresem. Niech namaka teraz to. A ja co, idę działać coś innego. I co? Chyba tyle roboty przy tym namiocie. No i dobra, witajcie. Płynęło już chwilę czasu. Jak widzicie, ogórasy podrosły. I co? Mam chwilę czasu teraz, także się zabierzemy za uprzątnięcie jeszcze tego kącika. Tutaj sobie wymieniłem płytę, bo tu jest ten kanał ciepłowniczy i po prostu to było przykryte takimi blachami. Ale co, jak tutaj ktoś przejechał, to po prostu coś się zdeformowało. Dlatego dałem tutaj teraz moduł ze stropu. Moduł stropowy, nie wiem jak to się nazywa. To jest po prostu taka płyta zbrojona delikatnie. I ją się dawniej układało po prostu stropy, tak przynajmniej z tego co widziałem, że się tak u nas zrobiło. No i co, przywiozłem sobie troszeczkę kamyka, także to sobie wyrównamy na spód, później tym kamyczkiem na górę. Kolejne zadanie, tutaj muszę jakoś ogarnąć tego krzaczora, bo zobaczcie co się stało. Porozłaził się na boki i nie wiem, szkoda mi go usuwać. Spróbujemy sobie go po prostu jakoś spiąć pasami i najwyżej jakimś sznurkiem albo czymś go później powiążemy, żeby on uzyskał taką formę zwartą. No i tutaj sobie trochę pościnamy tych gałęzi i sobie ogarniemy tutaj te chaszcze. Także taki jest plan. I tutaj też trzeba będzie podziałać trochę, żeby to jakoś przyzwoicie wyglądało. No i co, wcześniej sobie przywiozłem tutaj te kamienie.
Jako takie ala stopnie. Zobaczymy, jak się to sprawdzi. Czy się klienci nie będą potykali o to, jak coś, to się to zabierze. No i tutaj jeszcze będę musiał chyba, nie wiem, w wolnej chwili pewnie to wybrać i tutaj nasypać jakiegoś kamienia. Powiedzmy ten fragment, te kilka metrów sobie to pozmieniać. Trawa już zaczęła rosnąć, także nawet miałem taki plan, żeby nie wstawiać tego filmu od razu, dopiero jak ta trawa urośnie. Ale już chyba nie będę czekał, bo to bym jeszcze musiał tydzień czekać, żeby tutaj coś było widać, efekty, ale już coś wschodzi. Nie była tak podlewana za bardzo na początku, tylko była podlana, a później już miała trochę sucho i dopiero teraz po tych deszczach tak widzę, że zaczęła wychodzić. No i dobra, także co, plany znacie. Jakoś tutaj stawiamy kamerę, wrzucamy timelapsa i działamy.
No i dobra, robota skończona. Film tam wczoraj zacząłem montować. Kurczę, powiem wam, połowy materiału mi brakuje. Ale nic. Jeszcze dogram to zakończenie i wam wrzucę tak, żebyście na jutro mieli. Na niedzielę ten film. No i co? Tutaj w miarę to wszystko ogarnięte. Tutaj miałem to wykaszać, ale stwierdziłem, że mi się tak podoba. Także zostaje. Już to całkiem chyba przyjemniej wygląda. Jeszcze tutaj jak trawa tylko odrośnie, to już będzie całkiem fajnie. Nie będzie tutaj straszyło. I co, tego krzaka sobie podwiązałem. Jeszcze go muszę jakimś sznurkiem albo czymś związać po prostu od środka, bo na razie jest na pasie. Tutaj ogarnięte. Sklepik funkcjonuje. Taki mamy asortyment. O, truskawka się już kończy. Ogórki szklarniowe, ogórki gruntowe, sałata ta lodowa, sałata masłowa się skończyła, kapusta, buraki i rzodkiewka była, ale też się już skończyła. No i te ziółka. Powiem wam, że te takie warzywa szybko schodzące jakoś nie są naszą mocną stroną. Bo albo tego wsadzimy za dużo i jest problem ze sprzedażą, trzeba po prostu za psie pieniądze to sprzedawać, albo za mało i się to szybko kończy. No, trzeba się tym zająć jakoś tak bardziej na poważnie, a wiecie, jak wsadzę mało, no to nigdy się tego nie chcę dopilnować i coś tam zmarnieje. Jak znowu za dużo, no to tak jak mówiłem, się to wypycha za takie pieniądze, że aż serce boli. Tutaj wykosiłem tą borówkę. Miałem tutaj wykładać tą zrąbką, ale stwierdziłem, że szkoda roboty, bo tutaj za rogi tak będę przekopywał tą wodę, także od razu się to ogarnie. Pomidory, może jutro coś na kanapkę sobie zjemy. A tak to na przyszły weekend planuję uruchomić sprzedaż pomidorasów. Także tak to wygląda. Tutaj jakiś warzywniaczek przydomowy. Tak to wygląda. Próg zwalniający, truskawy, no i ogórki trochę podrosły. Trochę im te pogody ostatnio dały w kość. No ale jeszcze 2 dni słońca i się z powrotem ogarną. Także co? Słowo na niedzielę nagrane. Idę tam wrzucić jeszcze to zakończenie tego timelapsa teraz dzisiaj i dogram wam to zakończenie, tak żebyście ten film już ładował na jutro. No i tyle. Także co?
Chyba już więcej materiałów ze sklepiku nie będzie. No co, wszystko uprzątnięte. Także tak to wygląda. Chyba żebym jakąś podłogę jeszcze dopadł inną. Ale na razie się nie zanosi, bo jakoś, no nie wiem, może coś by trzeba by wykombinować, ale to w wolnej chwili. Dobra, także kończę. Trzymajcie się, cześć i na razie.